Od zawsze fascynował mnie ludzki umysł. Co kieruje ludźmi, co popycha ich do działania, szczególnie w momencie, kiedy piętrzą się trudności. Takie pytanie zamieścił w swojej autorskiej książce mój dzisiejszy gość, Pilanin, rocznik 76, to znaczy 1976. Do niedawna biegacz amator, mający na swoim koncie kilka przebiegniętych maratonów i ultramaratonów, głównie w górach. Człowiek, który doświadczył tego, że wszystko jest możliwe, że granice istnieją tylko w naszych ludzkich głowach. Jak wielu przed nim, zrozumiał również znaczenie słów ściana, niemoc, ból, zmęczenie, ale również radość, spełnienie i satysfakcję. Aktualnie miłośnik i domowy wytwórca pizzy neapolitańskiej oraz chleba na zakwasie. Osoba hołdująca pasji, pracy i prostocie. Poszukiwacz nowych wyzwań. Mąż i ojciec. Człowiek w biegu. Marcin Gapiński.